Pracują, firmy, które robią prawa jazdy i robią te kursy prawa jazdy, są z nami dogadane, że pół na pół fundujemy to prawo jazdy. Mam nadzieję, że uzbieramy większą kwotę pieniążków i uda się sprezentować jeszcze coś poza tym, ale na dzień dzisiejszy po prostu szykujemy się finansowo, musimy stanąć na nogi mocno.
Czyli słodycze plus zafundowane prawo jazdy dla najzdolniejszych dzieciaków w domach dziecka.
Tak.
Wiadomo, ile tych praw jazdy, to wszystko zależy od kwoty, tak?
To znaczy właśnie od tego, ile pieniążków zbieramy.
Od kwoty. Nie macie tam konkretnej liczby, na którą musicie zebrać, tylko będziecie dopasowywać do możliwości.
Nie, tak. Tak to będzie wyglądać. Tym bardziej, że to będzie jeszcze przed końcem roku szkolnego i będziemy czekać, aż szkoła się skończy, świadectwa będą i wtedy domy dziecka do nas wyślą propozycje i wybierzemy tych, którzy rzeczywiście są najlepsi, jeżeli chodzi o naukę. Poza tym, no mam nadzieję, że tak jak mówię, uda się uzbierać więcej pieniążków i będzie można fundować również wyjazdy dzieciom na wakacje. Ale to tylko jest na razie w
Ale mamy jeszcze swoje
Plan.
planach.
konto, możesz powiedzieć o naszym koncie, gdzie będziemy kartki z numerem konta rozdawali tym, którzy chcą wpłacić.
Może na stronę odesłać internetową.
To znaczy tak, jesteśmy dopiero w formie tworzenia tej strony internetowej.
Dobrze.
Myślę, że jak w Google'ach wrzuci się Dawcy Uśmiechu, na pewno wyskoczy to, co potrzeba, bo jesteśmy jako jedyni pod tą nazwą tutaj w kraju.
Czyli generalnie jakby ktoś chciał się włączyć, nie może przyjechać na przykład pod Fashion House
Jak
Tak.
w wchodzi na tą stronę i tam może się jakoś z wami kontaktować.
najbardziej.
Tak to wygląda. Tam są wszelkie namiary, numer telefonu do mnie. Można się kontaktować, łączyć i wspomagać, do czego zapraszamy i chętnie będziemy współpracować.
To może ja jeszcze tylko dodam, że po prostu jeśli chodzi o kwestowanie, my wszelkiego rodzaju zabawy związane właśnie z samochodami, z motocyklami będziemy robić charytatywnie, ale będziemy jednocześnie bardzo wdzięczni, że jeśli za każdą taką przejażdżkę ktoś do tej puszeczki nam kilka złotówek wrzuci. My robimy to naprawdę za darmo, nasze koszty, nasze paliwo, wszystko jest po prostu za darmo. My tylko prosimy o maleńkie wrzucenie na dzieciaki, nic więcej.
Pani mówiła, Państwo w ogóle opowiadaliście, że generalnie akcja się rozrasta, czyli ja rozumiem, że wśród motocyklistów jest wielu takich, którzy chcą pomagać dzieciakom, chcą edukować ludzi, bo to też jest edukacja połączona z akcją charytatywną. Dlaczego tak motocykliści chcą pokazać, że naprawdę dbają o bezpieczeństwo? Czy chcecie może zmienić taki ogólny obraz motocyklisty, który może niezasłużenie, ale nie jest pozytywny?
Właśnie to jest główny powód. Przede wszystkim tak, ludzie chętnie pomagają, tylko musi się znaleźć ktoś, kto wskaże kierunek, wskaże miejsce i drogę, tak. Poza tym, tak jak już ja wspominałam, że jesteśmy niestety postrzegani bardzo stereotypowo, czyli motocyklista, dawca organów, tak, a my chcemy pokazać, przewrotnie nazywając nasze stowarzyszenie właśnie Dawca Uśmiechu, że motocykliści są normalnymi ludźmi.
Ale stereotyp jest właśnie dawca organów.
Ludźmi, którzy są wśród nas, bo nie każdy się przyznaje głośno, mówi ja też jeżdżę. Ludźmi, którzy mają serce ogromne, wręcz na dłoniach.
I chętnie pomogą. Tylko tak jak mówię, zebrało się kilka osób, które stwierdziło, że trzeba coś zrobić. Znaleźliśmy cel, znaleźliśmy motywację i okazuje się, że coraz więcej osób prywatnych, a zarazem firm chce nas po prostu wspomóc. Dlatego zarejestrujemy sobie i rejestrujemy się jako stowarzyszenie, żeby była możliwość prawna i szersze pole do działania, bo komitet organizacyjny bardzo wiązał nam ręce, po prostu ukierunkowywał tylko w jedną możliwość zbiórki pieniędzy. A tak jak wcześniej wspominałam, wspomagać chcemy nie tylko domy dziecka i dzieci z domów dziecka, ale również motocyklistów, rodziny motocyklistów w różnych sytuacjach, i po wypadkach, i w trudnych sytuacjach życiowych, czy chorobach dzieci, czy chorobach samych motocyklistów, małżonków, współmałżonków. Dlatego właśnie to stowarzyszenie nam umożliwi szersze pole do działania. No i dodatkowo będzie możliwość już oficjalnego doszkalania motocyklistów. Motocykliści, którzy będą chcieli poszerzyć swoje wiadomości, umiejętności, będą mogli się zgłosić, ogłaszamy się na forum śląskich motocyklistów.
Głównie jeśli chodzi na chwilę obecną o pierwszą pomoc.
To znaczy tak, na chwilę obecną pierwsza pomoc, te imprezy związane z bezpieczeństwem jazdy, z uświadamianiem, że jesteśmy na drogach. Będziemy w najbliższym czasie nawiązywać kontakty z firmami, które robią doszkalające jazdy na motocyklu, żeby poszerzyć, powiększyć umiejętności motocyklistów w jeździe na drogach, żeby to nie było tak, że wyjeżdżamy po zrobieniu kursu prawa jazdy i już jesteśmy najlepsi, dajemy sobie radę.
Mhm.
Poza tym,
Jak my to mówimy w naszej nomenklaturze, odkręcamy do czerwonej i droga nasza.
no to tak wygląda najczęściej wśród młodych.
Znaczy, ja powiem szczerze, no tak, młodzi kierowcy, czy na motorze, czy za kółkiem, generalnie zawsze stwarzają zagrożenie.
Robią tak.
Ale właśnie tutaj pozwolę sobie na taką prywatną opinię, że moim zdaniem, bo rzeczywiście fakt jest faktem, że na motocyklistów się narzeka, bo bardzo szybko czasami wyprzedzają, ale chyba większe zagrożenie na drogach kierowcy sprawiają, moim zdaniem.
I ja może powiem w ten sposób. Motocykl jak motocykl. My staramy się po mieście na przykład jeździć w miarę możliwości równo z tempem kierowców samochodów. Nie da się jeździć szybciej. Jesteśmy postrzegani tak, jak jesteśmy postrzegani tylko i wyłącznie dlatego, że jeżeli motocykl ustawi się na przykład przed czerwonym światłem jako pierwszy, wiadomo, ma o wiele większe przyspieszenie od zera do powiedzmy tej 70, 80 niż samochód. W tym momencie my ruszając spod świateł i samochód ruszając spod świateł, jest wrażenie, że my po prostu idziemy i koniec, tak?
Ale jaka jest złośliwość kierowców jeszcze, że nam zajeżdżają drogi specjalnie ścieśniając się w szersze miejsce samochodu.
Ale dokładnie, ale tutaj, ale właśnie chodzi o to, że od same te miejsca startu, na przykład kiedy samochód i motocykl ruszają jednocześnie, już jesteśmy postrzegani, o kolejny wariat, kolejny wariat, kolejny dawca, tak?
To co, to nie ominie, Kolka będzie stał z nami, tak?
Tak.
Nie, tak, po prostu dokładnie, w tym momencie czasami tak jest, że my po prostu chcąc, jedna sprawa, motocykl jest wąskim pojazdem. My naprawdę potrafimy się czasami prześlizgnąć pomiędzy dwoma stojącymi samochodami.
Może to jest prawda. Ja tak szczerze, jak ja moim
Tak, Tak,
To jest
spodku, jak wracam z mojej działki, to z zazdrością patrzę na motocyklistów, którzy oczywiście nie zajeżdżają tej drogi, ale oni mają fakt.
tak, tak. A niektórzy wręcz złośliwie zajeżdżają tą drogę, blokują, bo skoro ja stoję, to ty też będziesz stał. Ile razy słyszymy normalnie różne epitety w naszym kierunku, że nie wiem, no jesteśmy idiotami czy czymś takim. Nie, jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy po prostu poruszają się po drodze innym sprzętem niż samochód.
Wykorzystujecie zgodnie z prawem możliwości, czyli
Dokładnie.
tak.
Dokładnie.
przycisnąć się, nie stwarzacie zagrożenia, wymijając korek, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
Nie, żadnego.
No poza tym na drogach szybkiego ruchu też kierowcy bardzo często zajeżdżają, nie zjeżdżają, nie widzą nas, nie słyszą, aczkolwiek muszę stanąć w obronie tirowców,
Albo nie chcą widzieć.
Tak.
bo ile razy nie przepychałabym się w korku, stojąc gdzieś na światłach na drogach szybkiego ruchu, tiry bardzo często usuwają się, przepuszczają spokojnie, można się przepchnąć. Gorzej jest właśnie z kierowcami samochodów osobowych, którzy pewnych rzeczy jeszcze nie rozumieją. Myślę, że kierowcy tirów też są takim klanem kierowców, innym światem, który trzyma się razem i rozumieją kierowców motocykli, którzy też mają swój jakiś świat.
Innym światem.
Kierowców samochodów osobowych jest bardzo dużo i oni nie potrafią się chyba tak zrzeszyć i tak porozumieć jak te mniejsze grupy.
Dobra, to tak jeszcze, jeżeli jesteśmy w kwestii bezpieczeństwa, czy możecie jakoś tak ocenić, jak oceniacie na przykład poziom bezpieczeństwa na drogach tutaj Śląska i Zagłębia? Jak wam się jeździ motocyklistom? Jacy są kierowcy? Czy w ogóle można coś takiego powiedzieć?
Myślę, że nie można generalizować, że źle się jeździ w Będzinie, dobrze się jeździ w Sosnowcu, jeszcze gorzej w Warszawie, czy fantastycznie się jeździ się w Krakowie. Bo wszystko to zależy od osoby, która siedzi za kierownicą. Nie trzeba dużo, wystarczy troszeczkę pomyśleć, rozejrzeć się w te lusterka. No i jak widzimy pojedyncze światło, zjechać mu, bo i tak nas wyprzedzi, i tak nas wyprzedzi. No nie oszukujmy się, motocykliści mają większe pole manewru.
Ale generalnie chyba drogi mamy nieco lepsze niż w innych regionach.
Mówimy o jakości drogi?
Mhm.
To zależy od miejsca.
Zależy.
Dokładnie, zależy od miejsca, od miejscowości. Są drogi na przykład tak jak tutaj w naszym już górnośląskim regionie jest stricte miejskim. W większości miejsc są eleganckie asfalty, już można pojeździć. Ale często, gęsto jak się wyjeżdża gdzieś na takie mniejsze, boczne dróżki, bo my sobie latem urządzamy nie tylko, nazwijmy to w cudzysłowie, wyścigi po mieście, jak to niektórzy kierowcy nas widzą, ale po prostu zwykłe wycieczki turystyczne. Czasami robimy po 400-500 kilometrów w ciągu jednego dnia i naprawdę asfalty są różne.
Znaczy ja na pewno omijam Mysłowice.
Tak.
Na pewno należy Mysłowice omijać szerokim łukiem, dlatego że Mysłowice, żeby to nie zabrzmiało bardzo lapidarnie, to jest jedna wielka dziura.
Ale dlaczego?
<laughs> Tam po prostu dziura, dziurę goni.
Omijając dziurę, wpada się w drugą dziurę. No, także Mysłowice szerokim łukiem.
Nie jestem z Mysłowicy, więc nie wiem. A proszę mi powiedzieć, bo organizujecie akcje, które mają promować na przykład pierwszą pomoc, bezpieczeństwo. Chyba krucho z tym u nas jest, prawda?
Tak, jest krucho, dlatego że można nawet niejednokrotnie wyczytać w internecie, że stał ktoś i czekał, aż przyjedzie karetka pogotowia, ewentualnie jakiś ratownik, cokolwiek. Naprawdę Boją się reagować.
Boją się udzielić pierwszej pomocy. Tak. Rzecz polega na tym, tak jak to powtarza ratownik, z którym ja na co dzień współpracuję, nie bać się tego. Każde po prostu udzielenie pomocy już ratuje człowiekowi życie. Jeżeli w ciągu kilku minut taki człowiek nie odzyska krążenia, następują nieodwracalne zmiany w mózgu i najczęściej nawet jeśli taka osoba trafi na OJOM, to po kilku dniach tak czy siak i tak po prostu umiera.
A taka ciekawostka, będzie właśnie u nas 9 kwietnia ratownik na motocyklu.
Mhm.
Ratownik na motocyklu ratowniczym, wyposażonym we wszystko, co ma karetka na czterech kołach.
Z tego co wiem, to w Krakowie tacy i w Warszawie jeżdżą, prawda?
Tak, tak. Oni są zrzeszeni w jednej grupie, ale jest ich bardzo mało. Jest ich zaledwie 8.
A czy na Śląsku są tacy ratownicy?
Jeden.
W Katowicach mamy takiego ratownika, który przy każdej akcji, którą my inicjujemy, którą robimy, zawsze z nami jedzie w całym tym przejeździe paradnym i on nas osłania, jeżeli chodzi o stronę medyczną.
Ale jest to jeden na cały Śląsk.
Ale czy on jeździ jako ratownik medyczny, działa po prostu tak, tak?
Tak.
Tak.
I on dociera.
Ma motocykl opisany ambulans.
A czy on pracuje w pogotowiu, jak to jest?
Nie, nie, nie. To jest firma prywatna.
To jest firma prywatna.
A generalnie to tak już podsumowując, taki ratownik właśnie na motocyklu na pewno nie stoi w korku.
Szybciej.
No właśnie, on...
Na pewno nie.
Jest szybciej na miejscu wypadku. Udziela pierwszej pomocy i to on zabezpiecza dookoła cały teren, on kieruje całą pomocą, on wzywa karetkę, jeżeli jest takowa potrzebna.
I na pewno ma wszystko oprócz noszy.
Czyli generalnie podsumowując, na motocyklu ratownik medyczny szybciej dociera i to kolejna rzecz, która obala ten mit tego niedobrego motocyklisty, że jest dużo plusów, które przemawiają za tym, że motocyklista jest
Oczywiście. Oczywiście, oczywiście.
Jest.
przyjacielem na drodze tego kierowcy za kółkiem. <laughs>
No, oczywiście.
Miejmy nadzieję, że będzie tych ratowników na motocyklach o wiele więcej.
Jeszcze taka ciekawostka, przecież jest wśród nas Dr. Ryder.
Jest. Mamy kontakt z klubem motocyklowym lekarzy, który nas wspiera. Dzięki temu właśnie będziemy mogli udzielać jako stowarzyszenie też pomocy informacyjnej właśnie dla motocyklistów, którzy mają problemy zdrowotne po wypadkach, po stłuczkach. Także, tak jak mówię, motocykliści są wszędzie i mamy swoich ludzi wszędzie. <laughs> Cieszymy się z tego, bo mamy szersze pole do działania, będziemy mogli więcej zrobić, więcej pomóc.
Rozmawialiśmy z...
Soprano.
Pure Evil.
Ej, Chris.
Fundujemy również prezenty tego typu, jak na Moto Mikołajach ufundowaliśmy najlepszemu uczniowi z domu dziecka, pełnoletniemu, prawo jazdy. Jest to dziewczynka, która w domu dziecka w Sosnowcu na ulicy Suchej skorzystała z naszego kursu. W tym roku również będziemy fundować. Mam nadzieję, że uda nam się już nie jako dla jednego domu dziecka, tylko dla kilku uczniów taki prezent podarować. Tym bardziej, że jesteśmy kierowcami, więc myślę, że to będzie taki najbardziej pamiątkowy prezent i taki najbardziej pokazujący to, co robimy.
Ja mam pytanie, czy podczas tej imprezy 9 kwietnia również będziecie kwestować na rzecz domów dziecka?
Tak?
Tak, tak.
Mhm.
Cała ta impreza jest w sumie połączona.
Jak to będzie wyglądało, tak żeby osoby, które przyjdą, czy to będzie ktoś z puszeczkami chodził, czy jakaś jedna będzie stała?
To znaczy się, to będą to ludzie, którzy będą w charakterystycznych zielono-seledynowych kamizelkach z napisem Motogrupa. Będzie to grupa, która zabezpiecza m.in. przejazd całego konwoju i oni będą między innymi mieli plastikowe puszki i do tychże puszek będą zbierać.
I co chcecie z tych pieniędzy kupić?
To znaczy tak, mamy firmy wspierające nas słodyczami, więc słodycze będziemy mieć charytatywnie podarowane. Chcemy właśnie za te pieniądze, które uzbieramy, sfinansować, bo